Widzowie, dzisiaj tutaj nagrywamy koło szczęścia, niech się, mi się naładuje, to będzie przerwa. Dobra. Siemano, jestem Igor i jestem z moim kolegą. Dzisiaj otwieramy koło szczęścia. Dobra, niech się to naładuje. Ach, jeszcze nie. Trzeba poczekać. To zagramy jedną rundkę. Dobra. Dobra, klikamy dalej. I już będzie mapa jakaś. Żeby nie przegrać też. Jakaś fajna może być. Bo zacina się. I jakaś fajna. A, ta. No ktoś mnie teraz... O. Nie no, dzisiaj to teraz przegramy. Tylko na szesnaście osób się tak zacina, że przegramy to. Jezuniu. Dzisiaj to przegramy. Na pewno. Hop, hop. Jest trik? Nie. A już dotknąłem ręką. Dobra. Lecimy normalnie. O Jezu. A się zacina. Dobra. To teraz przegramy.
Jak przegrasz, to będziesz miał przerąbane.
Nie właśnie. Dobra, przegrana, przegrana, przegrana.
No. No to mówię.
Dobra. I teraz musi być otwarte. I zero pucharów albo plus jeden może być. Dobra. Dobra. Wyjdź. Plus zero pucharków. Dobra. Otwórz. Wow. Kontynuuj. Co? Jakie wczytywanie? Dobra, musimy poczekać. O jest.
Lada, bla.
Dobra, mi się dopiero zlagowało.
Co znów ci zreagowało?
No. O, tutaj sobie kupimy pięćdziesiąt gemów za jedno.
Nie wytrzymam, mamy planetę!
No. Dobra.
Kurwa, nie wytrzymam.
Mam pięćdziesiąt gemów.
Ja chcę tak leżeć, ale muszę leżeć.
To teraz... To teraz koło szczęścia.
Jestem zmęczony.
A jeszcze brakuje mi... O Jezu, to jeszcze... Dobra, to spoko.
Dobra. Teraz robimy. Dobra, i co będzie? I je. O, policjant, dobra, ale może być. Dobra, to dzięki, dziękuję za part dwa. I odcinki są codziennie, pa.